Cześć, siema, witam Was w kolejnym unboxingu przesyłki. Tym razem będzie to przesyłka od Mateusza. Zobaczymy, co dostaliście. Tutaj mamy adres. O, Mateusz by chciał takie właśnie karty. Mateuszu, pierwsze trzy karty masz u mnie jak w banku, natomiast wybacz, ale tego nie mogę Ci przesłać. Nie mogę, no sorry, nie mogę, no. Mam powtórkę, przyznam się, mam powtórkę, ale nie mogę. Napisz do mnie, Mateuszu. Na pewno coś Ci jeszcze zaproponuję, dobrze? Zobaczmy, co teraz nam Mateusz przesłał. Wszystko jest jakoś fajnie podpisane. Mamy tak, euro. Euro, euro. Otwieramy. Bank. Fajnie, że poukładać to wszystko klubami. Super, super, super. A temu co się stało? Uuu. Jeszcze się karty gną się tak, a ten tutaj się... A, kłaniam się wam wszystkim! Kłaniam się wszystkim widzom szalonego kolekcjonera. Wow, jaka głupawa. To wszystko przed świętami, już nie mogę doczekać prezentów. Specjalnie choinkę postawiłem w takim miejscu, żebym dostał tego mnóstwo, całe mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Ciekawe, czy tak będzie. I nie ma to być 10 par skarpetek. <laughs> Ale głupawka. O, Piqué, Piqué. Casillas, Casillas. Sorry za głupaweczkę, ale tutaj mamy drugie euro. Ale jest już późno, a wiecie, że zawsze jak jest późno i ciemno na dworzu, to szalony trochę inaczej funkcjonuje. Ale to nic. Tutaj mamy dalej euro. Lecimy, lecimy, lecimy. Już mnie ręce bolą od przekładania tych kart. Muszę popatrzeć gdzieś na eBayu, może jest jakaś maszynka do przekładania kart. A jak nie, to trzeba będzie coś takiego wymyśleć i opatentować, nie? Śmiesznie by było, co?
Mateuszu, ty tutaj chcesz, żebym ja do ciebie napisał na PW? Bardzo cię proszę, bo z tym PW to jest u mnie tak, że boję się tego odpalać. Napisz do mnie. Ja tam myślę, że już święta do tego przysiądą i właśnie i ja do ciebie, to znaczy jak do mnie napiszesz, to do ciebie odpiszę po prostu. Co tutaj mamy dalej? Mamy karty specjalne z Euro. Super. Chruper. Ekstraklasa 12-13. Oj, strasznie mi się to otwiera. Fatalnie. Północ wybiła, drodzy Państwo. Północ, a my jeszcze nagrywamy. Widzicie, jakie poświęcenie? Później rano śpię do obiadu. A że obiad mam o 17, to śpię do 17. <laughs> Oczywiście żartuję. No i przerobiliśmy euro. Euro. O Boże. Ekstraklasa. Ludzie. Kolejna saszetka. Otworzymy sobie dzisiaj jeszcze jeden unboxing przesyłki od Was. To nie kolejna saszetka, tylko kolejne opakowanie kart. Nie, dobra, nie przerobimy już chyba dzisiaj nic z tego względu, że głupoty gadam. Zawsze gadam głupoty, ale dzisiaj wyjątkowo. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, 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 lecimy. A Milanu wam nie pokażę. A co tam? Foch. Zobaczmy tutaj. Mamy Champions z zeszłego sezonu 2x2. Uuu, karty były noszone. Zobaczcie. Nie jest biało. Mateuszu. Jak to jest? Dobra. Blaszkowski. Dobra, mamy Manchester jeszcze, mamy troszeczkę Barsy i mamy Bayern. Bayern. I teraz mamy na koniec coś, co się nazywa Special Champions League 2013, a w zasadzie 12-13. Otworzymy jeszcze to. Wow, ho, ho! Update!
<laughs> Tego gościa z tego roku poszukuje wiele ludzi. Mamy Joe Harta. Limitkę. Widzę, widzę, widzę. Mamy tutaj Goalstoppera z update'u i na koniec mamy Luisa Figo. Yeah! Yeah, legenda. Dzięki, dzięki, dzięki Mateuszu. Te trzy karty u góry masz już jak w banku. Natomiast z tym gościem no musimy coś wykombinować, bo ten gość niestety, mimo że jest tutaj, poprosił mnie, żeby został ze mną jeszcze trochę. Także napisz, napisz, na pewno się dogadamy. Dzięki za oglądanie filmu, zapraszam na kolejne. Dzisiaj jeszcze coś wrzucimy, także będzie się działo. Do zobaczenia, cześć!